Poznaj Jana Karola Chodkiewicza, ostatniego rycerza Polski, który zmienił bieg historii. Jan Karol Chodkiewicz to jedna z najbarwniejszych postaci polskiej historii, nazywany ostatnim rycerzem Polski, bo łączył w sobie ducha szlacheckiego wojownika z geniuszem dowódcy. Urodził się w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku i przez całe życie służył Rzeczypospolitej jako wybitny hetman, dowódca wojsk. Jego najbardziej znana bitwa to bitwa pod Kircholmem w tysiąc sześćset piątym roku. Co się tam wydarzyło? Polsko-litewska armia pod jego dowództwem liczyła około czterech tysięcy żołnierzy, w tym słynną husarię. Przeciwko nim stanęło około osiemnastu tysięcy Szwedów, znacznie lepiej wyposażonych i liczniejszych. Mimo przewagi przeciwnika, Chodkiewicz zorganizował błyskotliwy atak husarii, który rozbił armię szwedzką niemal na miejscu. Bitwa trwała krótko, ale była totalnym zwycięstwem, prawdziwym pokazem rycerskiego kunsztu i taktycznej finezji. Chodkiewicz słynął też z odwagi i honoru. Walczył do końca, mimo choroby, aż zmarł w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku podczas obrony Chocimia przed Turkami. To on właśnie reprezentował ideał rycerza, waleczny, mądry, gotowy poświęcić życie dla ojczyzny. Dlatego właśnie nazywamy go ostatnim prawdziwym rycerzem Polski. Chcesz poznać więcej historii, które zryją ci beret? Subskrybuj i daj lajka.